Proszę Państwa, mamy teraz objazd na Stogi. Tutaj się jedzie. Nie pojedziemy ani z tej strony, ani z drugiej strony. Mamy mostem wantowym jechać, ale nie pojedziemy, bo policja nie puszcza. Tam był straszny korek. Szwedzi. Zaczęły roboty jakieś. Ruchu. Tu jeszcze jednocześnie remont jest tu, a, a wiaduktu ma być. Dzień dobry. Proszę pana, jak ja mam do domu na Stogi wrócić?
Jechać na centrum i niestety pchać się.
Jak, jak?
Jechać na centrum i nie, niestety pchać się aż na Przymorze.
To znaczy przez, ten, przez tunel?
Nie przejedzie pan. Tak.
Przez tunel tylko. A, tak, a, a co tu się stało?
A niestety, a niestety, yy, tak, tak.
To był korek straszny, jak jechałem w tą stronę.
I teraz tak, depot ma awarię, yy, jest wypadek, na dodatek most Siennicki jest zamknięty, wszystko się tak zblokowało, tak jak widać, nie?
Teraz co jest? No to ja wiem, że Siennicki. Ja, ja już robiłem raport z tego Siennickiego, tak jest?
Więc niestety trzeba jechać.
A teraz nie wjedziemy tu wcale.
Niestety jest.
Tak, Pomorska Telewizja Narodowa, dziennikarz.
No to proszę próbować przez centrum. Nic innego panu nie pomogę.
Dookoła Wojtek.
No niestety.
Masakra. Nie pojedziesz. Nie pojedziesz tutaj. Musisz jechać tunelem. Tu nie wjedziesz. No jak się okazuje, mamy teraz most Siennicki zamknięty. Tym mostem nie pojedziemy, bo jest wypadek. Zablokowana, zablokowany most wantowy. Masakra. Jest masakra, tutaj tyle ciężarówek chce pojechać do portu, też nie pojedzie, bo jakiś cyrk jest, no coś mi się tu zablokowało to całe. Kamera mi się za zacięła. No tak to wygląda dzisiaj. Tu się zaczęły roboty przy wiadukcie. Masakra. Można tylko jechać na most wantowy. Nie wjedziemy, tam jest most wantowy. Jechaliśmy, był straszny korek, teraz jest jakiś wypadek na moście wantowym. Jak policjant powiedział, możemy tylko pojechać, możemy tylko pojechać przez tunel. Do widzenia, dziękuję.